Już z treści zadania wynika, że będzie więcej niż jedna styczna, ale oczywiście tego nie możemy zakładać, to pojawi się w trakcie rozwiązania. A rozpoczynamy od tego klasycznego równania stycznej do wykresu funkcji różniczkowalnej. W tym przypadku znamy od razu współczynnik kierunkowy tej stycznej, f' od x zero jest równy cztery. Nie znamy jeszcze póki co punktu styczności, którego współrzędne to x zero oraz f od x zero. Widać, że jedyną niewiadomą, która nas tutaj blokuje, jest x zero. Wiadomo, co trzeba zrobić. Mamy do rozwiązania to równanie. Tylko trzeba sobie przygotować lewą stronę, więc wyznaczamy pochodną funkcji f. Pochodna wielomianu stopnia trzeciego to będzie taki oto wielomian stopnia drugiego, trzy x do kwadratu minus cztery x. I ponieważ to jest równe cztery, więc rozwiązujemy takie oto równanie kwadratowe. Delta to będzie minus cztery w nawiasie do kwadratu, odjąć cztery razy trzy razy minus cztery. Mamy zatem szesnaście razy cztery, co daje pierwiastek z delty równy osiem. Pierwsze rozwiązanie niestety będzie ułamkowe, minus dwie trzecie, ale drugie już będzie całkowite, bo cztery plus osiem dzielone na sześć to jest dwa. Te rozwiązania to nic innego jak pierwsze współrzędne, czyli odcięte punktów styczności. To teraz wyznaczamy rzędne, podstawiamy w miejsce x do wzoru funkcji otrzymane liczby. Tutaj trzeba uważać, aby się z tymi ułamkami nie pomylić. Dostaniemy wartość minus pięć dwudziestych siódmych. Na szczęście druga rzędna jest całkowita. To teraz po kolei pierwszy punkt styczności, ten ułamkowy, daje nam takie równanie stycznej. Po doprowadzeniu do postaci kierunkowej to równanie jest następujące. Teraz druga styczna. Mamy punkt styczności kratowy o współrzędnych całkowitych, zatem tutaj jest sympatyczniej. Dostaniemy drugie równanie w nieco prostszej postaci.